Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś jest ze mną zawodnik Pogoni Grodzisk Mazowiecki, która kilka dni temu awansowała do Betclic pierwszej ligi. Witam Ciebie, Kacprze. Za tydzień na Tarczyńskiej Arenie finał Ligi Konferencji Europy, a za kilka tygodni będziecie grać na nim wy. Jesteś niepodważalnym filarem zespołu trenera Marcina Sasala. Zagrałeś w każdym meczu, w którym mogłeś, właściwie w każdym od pierwszej minuty. W takim razie nasuwa się pytanie, czy po sezonie zostajesz w Pogoni, czy pojawiły się już jakieś oferty z Ekstraklasy, może pierwszej ligi?
E, <laughs> Wiesz co, powiem tak, ja jestem otwarty na propozycje od klubu. Jeszcze tych rozmów nie mieliśmy, więc poczekam na rozwój tej całej sytuacji. Nie mówię Pogoni nie, też nie mówię innym klubom nie. Więc sprawa, sprawę zostawiam otwartą. No, jeżeli dogadam się tutaj z prezesami e, odnośnie, mówię, finansów, e, no to nie widzę przeszkód, ale nie mówię tak i nie mówię nie na razie.
A jaki jest twój wymarzony klub piłkarski do gry? W Polsce bądź może za granicą?
Kurczę, <laughs> wymarzonym klubem. Wiesz co, myślę, że Barcelona byłaby takim wymarzonym klubem, jednak wiadomo, że jest to marzenie takie z górnej półki do, do zrealizowania. E, wiadomo, marzenia są po to, żeby je spełniać, trzeba do nich dążyć, także no, dałbym na F C Barcelona. Z takich e, jeszcze może drugi klub, który, w którym chciałbym zagrać, to właśnie w, w Borussii Dortmund, bo też właśnie od, jak byłem jeszcze młodszym chłopcem, to w szkole też zapisywałem <laughs> w swoim zeszycie właśnie, że chciałbym zadebiutować w, w Borussii, także dążę do tego celu i mam nadzieję, że się spełni.
A kto twoim zdaniem jest na chwilę obecną najlepszym zawodnikiem Pogoni Grodzisk?
Kurczę, nie chciałbym tak odpowiadać yy, na to pytanie i, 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 i dawać jednego zawodnika, bo kurczę, nie chciałbym nikogo też urazić. U, u nas yy, tak naprawdę cała jedenastka zasłużyła na to wyróżnienie, bo u nas nie było jednego zawodnika, który na przykład strzelił yy, dwadzieścia bramek, tylko to było tak rozłożone. Jeden miał osiem, drugi dziesięć, yy, trzeci siedem, więc yy, wyróż-, wyróżniam całą jedenastkę.
Grasz na pozycji środkowego pomocnika, głównie środkowego defensywnego. Czy masz zawodnika, na którego grze się wzorujesz, a może idola na tej twojej pozycji?
Nie mam jakiegoś Konkretnego zawodnika obserwuję zazwyczaj wszystkich środkowych pomocników, czy to z Ligi Hiszpańskiej, niemieckiej, angielskiej, więc z każdego, z każdego coś sobie tam biorę do siebie. Więc tak jak powiedziałem na początku, nie mam takiego jednego zawodnika, z którego coś tam biorę.
Przed nami już ostatnia kolejka P K O B P Ekstraklasy. Ten wywiad jest nagrywany przed, przed tą ostatnią kolejką. Kto twoim zdaniem zostanie mistrzem Polski? Raków czy Lech?
Nie no, oczywiście, że Lech Poznań. Ja cały czas e, obserwuję e, mój były klub, także jestem na bieżąco z wynikami, więc mistrzem Polski zostanie Lech Poznań.
Teraz już wracając do twojej kariery piłkarskiej, jak ona się rozpoczęła? W jakim klubie zacząłeś swoją przygodę z piłką?
Ja moją karierę piłkarską zacząłem w Lechu Poznań od razu, także ja jestem wychowankiem Lecha, nie miałem wcześniej żadnego innego klubu. Jak się zaczęła? Ogólnie to było tak, że byłem na turnieju tam szkolnym. No i ciekawa historia to jest ogólnie, bo gdyby nie ojciec trenera Karola Bartkowiaka, który mnie zauważył, zauważył ten mój taki talent, że wyróżniałem się na boisku i, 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 i gdzieś tam e, pokazywałem swoje umiejętności. E, spodobały mu się, poszedł właśnie od razu e, tata właśnie trenera Karola do, do moich rodziców. E, no i powiedział, że jest coś takiego jak Lech Talents Day. No i ja tam, kurczę, nie wiem jaki to był wiek, dosyć młodo. E, no, porozmawiałem z rodzicami, oczywiście rodzice mnie tam e, zawieźli na ten Lech Talents Day. Ja też tam <laughs> śmiesznie byłem ubrany, bo tam wszyscy korki mieli już, wiesz, profesjonalne, czy to getry, wszystko, koszulki dopasowane, a ja pojechałem, kurczę, w halówkach, w za dużej koszulce, w za dużych spodenkach. No ale co, no finalnie spodobałem się trenerom tam w Akademii Lecha. Przeszedłem te testy. I co? No i potem był etap taki, można było się zapisać do szkoły numer trzynaście w Poznaniu. Ja z tego nie skorzystałem, ponieważ chodziłem do swojej szkoły w Luboniu i dojeżdżałem po prostu na treningi popołudniowe. Potem przysz, przyszła mm, Akademia we Wronkach. I internat, też wyjazd właśnie z domu w młodym wieku, bo tam już kurczę, była, bodajże miałem trzynaście czternaście lat, to właśnie też wyjechałem z domu. No i tak się szczebelek po szczebelku wspinałem w górę w, w akademii, od poziomu C jeden do tak naprawdę rezerw. I kurczę, na tym etapie tych rezerw zakończyłem swoją jakby przygodę w Lechu.
Też miałem debiut właśnie w rezerwach, dwa mecze rozegrałem, no ale wiadomo, nie satysfakcjonowało mnie to, bo miałem właśnie mało minut, niewystarczająco y, tych meczów rozegranych, no i trzeba było, kurczę, szukać jakichś y, innych rozwiązań. Miałem, miałem też, znaczy może nie, że oferty, tylko powiedzmy, że ludzie z, z Lecha chcieli mi tam w jakiś sposób pomóc. No i zaproponowali mi tam najpierw Polonię Środę Wielkopolską, czy to Unię Swarzędz, Świt Skolwin też się tam wtedy znalazł, jak to, czy tam Świt Szczecin. No i byłem na tych testach w Świcie, no i tam był wybór między mną a bramkarzem na młodzieżowca, bo to wtedy mm, jeszcze była chyba trzecia liga, więc, więc mieli taki wybór między mną a nim. No finalnie tam trener Klepczarek postawi, postawił na bramkarza. No i wtedy zaczął się taki mały problem, bo kurczę, Świt mi podziękował, Unia Swarzędz też mi podziękowała, no a z Polonią Środą Wielkopolską już było za późno. Też zwlekałem i tak dalej. No i no i kurczę, potem się tak trafiło właśnie, że przyszła Pogoń, ale to w, w późniejszej części wywiadu to rozwiniemy.
A dlaczego zdecydowałeś się na grę na pozycji środkowego pomocnika, albo kto ci taką decyzję doradził?
Wiesz co, myślę, że to wyszło z biegiem czasu, bo wiadomo, jak się tam grało, jak się było młodszym, no to graliśmy, po ilu tam się grało, po czterech, pięciu, no to się grało na napastniku, wszędzie, na, na, na każdej części boiska tak naprawdę, na każdej pozycji, więc yy, myślę, że to z wiekiem przyszło. Tam jak byliśmy w tym ustawieniu chyba na dziewięciu zawodników, yy, to tak kurczę, jak, jakby najlepiej mi ta pozycja pasowała spośród wszystkich, bo mówię, też grałem na napastniku, też grałem na pozycji tam skrzydłowego, na prawej obronie, jeden trener mnie też testował w Lechu, ale z biegiem czasu ta pozycja środkowego pomocnika właśnie mi najbardziej odpowiadała, no i tak na niej zostałem już do teraz.
A dlaczego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mówiłeś o ofertach z innych klubów, ale dlaczego akurat wybrałeś Pogoń Grodzisk Mazowiecki?
Ja nie do końca wybrałem Pogoń Grodzisk Mazowiecki, bo mm, to było tak, że mm, od mojej dziewczyny mm, brat znał pewnego menadżera, który tutaj miał, powiedzmy, że jakieś takie dojścia, kontakty. No i on mnie tutaj jakby polecił. Ja też nie grałem, to była ciężka sytuacja, więc ja nie mogłem sobie wybierać klubów, bo ja nie grałem profesjonalnego meczu z rok, czy nawet ponad rok. Ja Ja tak naprawdę trenowałem tylko przez cały rok, nie zagrałem ani jednej minuty w meczu, więc no ja nie mogłem sobie decydować, do jakiego ja chcę iść klubu, więc ja się łapałem wszystkiego, co, co tak naprawdę było. No i wracając, no ten menadżer tutaj załatwił mi Pogoń, wiadomo, przyszedłem, e, przyszedłem tutaj do Pogoni na pierwsze treningi, e, trener Sasal e, był ze mnie zadowolony, e, jak się pokazałem na treningach. Mm, no i co? E, ogólnie no to kwestia z, z Pogonią była też taka, że dzień przed podpisaniem kontraktu e, musiałem podjąć bardzo ważną decyzję, czy chcę zarabiać X sumę tutaj i to była naprawdę bardzo mała suma, bo to nazwijmy to, że to była jałmużna. E, wcześniej też byłem, mm, miałem ofertę od Pogoni też przyklepaną tam z menadżerem na większą sumę i byłem, mówię do menadżera, dobra, okej, mi ta stawka pasuje, podpisujemy. I wiesz, i nagle z dzień przed podpisaniem kontraktu dowiedziałem się, że no niestety, ale no Pogoń już na to nie ma jakby też pieniędzy, no bo to była szósta kolejka, jak ja tu przyszedłem. E, więc no mówi do mnie menadżer, albo, albo podpisujemy tutaj yy, umowę z nimi i musisz się przemęczyć przez tam trzy miesiące za naprawdę grosze, no albo nie wiadomo co, co będzie z tobą, więc to była taka decyzja i ja tak naprawdę byłem pod ścianą. Na całe szczęście mówię do mojej dziewczyny, że kurczę, no podpisujemy to, bo też wcześniej byłem w galerii handlowej, już składać papiery do, <laughs> do Zary, już prawie składałem podpis i moja dziewczyna jeszcze powiedziała, że poczekaj chwilę, Kacper, na pewno, na pewno coś się znajdzie, na pewno, e, na pewno się uda dogadać. No i finalnie e, podjąłem taką decyzję, że no będę się musiał przemęczyć przez te trzy miesiące i no i podpisałem umowę z Grodziskiem i tak ta umowa e, obowiązuje mnie jeszcze przez najbliższy miesiąc, a potem co będzie, no to, to, to zobaczymy.
Jesteście zdecydowanie największą pozytywną niespodzianką na poziomie, myślę, że pierwszych pięciu poziomów rozgrywkowych w Polsce. Jednym z ojców tego sukcesu jest trener Marcin Sasal. Czy myślisz, że w przeciągu najbliższych pięciu lat yy, Marcin Sasal poprowadzi jakąś drużynę z P K O B P Ekstraklasy?
Ja myślę, że jak najbardziej. Dla mnie trener Sasal jest bardzo doświadczonym trenerem. Już wcześniej też y, pracował przecież w Ekstraklasie. Y, no takich wyników się też nie robi y, tak o. Y, to też trener musi wszystko poukładać i tak dalej. Więc ja trenerowi Sasalowi życzę jak najlepiej. Myślę, że jego miejsce jest na pewno w Ekstraklasie, powinien się tam znaleźć i, i tego mu życzę.
A jak oceniasz swój rozwój od wakacji, od lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego do teraz pod kątem piłkarskim?
Yy...
Tak jak mówię, ja w Lechu miałem mało tych minut na poziomie seniorskim. Tutaj już jak przychodziłem, no to była trzecia liga, więc już seniorzy. Więc to też było dla mnie takie z, taki sprawdzian tak naprawdę, czy ja sobie poradzę z grą z tak naprawdę dorosłymi ludźmi, no bo ja też tu mówię, ja grałem w Centralnej Lidze Juniorów, więc z chłopakami w moim wieku i był to dla mnie taki sprawdzian, przychodząc tutaj do, do Pogoni, do, do trzeciej ligi. Wydaje mi się, że zdałem ten egzamin bardzo dobrze. Mój rozwój idzie mm, krok po kroku wzwyż. Ja jestem z siebie zadowolony, mam nadzieję, że klub ze mnie też jest zadowolony. Także oceniam swój rozwój na pewno na, na plus.
Graliście w tym sezonie z Wieczystą Kraków dwa, dwukrotnie z zawodnikami takimi jak Michał Pazdan czy Jacek Góralski, czyli wielokrotnymi reprezentant, reprezentantami Polski. Jakie to było uczucie rywalizować z nimi na jednym boisku?
Kurczę, no coś niesamowitego, nie? No, ja nie sądziłem, że na pewno <laughs> będę grał z właśnie czy to Michałem Pazdanem, czy Jackiem Góralskim na jednym boisku. Mówię, bo moja historia jest naprawdę, no, naprawdę nadająca się do książki, no, moja kariera piłkarska tak naprawdę, bo ja tutaj w Pogoni tak, tak naprawdę z przypadku się znalazłem, więc no yy, niesamowite jest to uczucie grać z takimi zawodnikami, wiadomo, wtedy też yy, wtedy też jak wychodzisz na boisko, to jesteś bardziej zdeterminowany, chcesz yy, pokazać się jak najlepiej, bo wiadomo też kibice, yy, czy to różni skauci, więc na pewno jest większa taka determinacja na tym boisku i takie zmotywowanie samego siebie. Więc bardzo fajne uczucie, udało nam się w Krakowie zremisować po bardzo dobrym meczu, no i tutaj w Grodzisku wygrać z Wieczystą dwa jeden, także bardzo fajne przeżycie.
A jak radzisz sobie z tą przedmeczową presją?
Jak sobie radzę? Generalnie nie ma to jakiej, nie mam jakiejś dużej presji, bo wiadomo, jest to też poziom drugoligowy. Nie wiem, jak teraz będzie to z poziomem pierwszoligowym. Na razie bardzo dobrze sobie z tym radzę, nie stresuję się przed meczem, zakładam słuchawki, słucham swojej ulubionej muzyki i, i, i tyle. W sumie nie mam, nie mam jakiejś presji, nie? Więc tyle.
A jakie rady dałbyś początkującym, młodym piłkarzom?
No na pewno, żeby się nie załamywać gdzieś tam po jakichś niepowodzeniach, nie? Tak jak ja gdzieś tam, e, mówię, byłem mm, w Akademii Lecha, e, też myślałem, że już jestem panem piłkarzem, nagle moje życie się potoczyło zupełnie inaczej, bo trochę musiałem zejść na ziemię. E, więc jaka rada? No na pewno taka, mówię, żeby właśnie się nie załamywać, żeby dążyć do swoich celów, realizować e, swoje marzenia, bo po to to jest i, i, i nie poddawać się.
A grałeś wiele, wiele lat w Akademii Lecha, miałeś, masz na, też, też na swoim koncie dwa występy w młodzieżowej reprezentacji Polski do lat piętnastu. Czy, czy utrzymujesz kontakt z tymi piłkarzami, czy to z młodzieżowej reprezentacji, czy to z Akademii Lecha, którzy dziś może występują w klubach z Ekstraklasy?
Yy, ogólnie teraz z tej kadry pierwszego zespołu Lecha to nie mam yy, z nikim kontaktu, bo to też są młodsi zawodnicy. Ja, ja byłem z nimi w internacie, ale to są zawodnicy ode mnie młodsi o trzy lata, cztery, więc też nie było takiego kontaktu. Z moich rówieśników e, mam kontakt, czy to z Jakubem Antczakiem, e, Bartkiem Tomaszewskim, który też teraz jest w Polonii Bytom, też zrobił awans e, do pierwszej ligi. Mm, e, też jest właśnie na tym wypożyczeniu w Polonii, więc e, nie wiem, czy ktoś tam jeszcze jest z tej kadry Lecha. Chyba, kurczę, chyba nie, chyba nie ma, więc, więc tylko z tymi, z tymi dwoma zawodnikami utrzymuję taki kontakt stały.
Dobrze, to było ostatnie pytanie. Bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę do końca. Ze mną był Kacper Sommerfeld, zawodnik Pogoni Grodzisk Mazowiecki.
Dziękuję bardzo.